Witam. Takie szybkie info, tutaj mamy do odbioru już nasz airdropik za staking Secret Network SCRT token z różnych tam podsieci na ekosystemie Cosmos. Tutaj już sobie odebrałem, jak widzicie, mam 116 odebranych. W vestingu jeszcze są 349 i będą w sumie dostępne 28 czerwca 2024 o 2 w nocy do sprzedaży. Stronkę wrzucę Wam w opis. Także tutaj było za staking Secret Network, Ola oraz za... Mieliśmy też oraz za tweety. Tweet, retweet i tak dalej. Za to też dawali tokeny. Co oni tutaj mają? Oni mają tutaj właśnie, możecie sobie u nich później, to w sumie działa, nie działa, zarejestrować po prostu swoją nową kartę. I po prostu płacić tymi tokenami Secret Network, Atom i tak dalej, jeżeli sobie je tam zaswapujecie bezpośrednio z waszego portfela. Jakiś czas nie było tutaj weryfikacji tożsamości, także można było używać tej karty, także teraz nie wiem, jak to wygląda, bo nie ma, na razie jej nie mam, nie posiadam. Także, ale tu też jest taka opcja, że można sobie ją też wyrobić. Ok, powodzenia.